2011 Twój stary każe ci iść do pracy, bo inaczej cię z domu wyrzuci. Chciałbyś popełnić samobójstwo, bo nikt cię przyjąć nie chce, ale nagle dzwoni do ciebie jakiś typo, który mówi, że cię przyjmie. Zajebsicie.jpg bardzo zadowolony idziesz do tej pracy i nagle kurwa widzisz restaurację Freddy'ego Fazbeara, która stała się McDonaldem, wkurwiasz się, ale musisz do niej iść. Twoja praca polega na tym, że patrzysz, jak się frytki kurwa gotują i przyjmujesz jakichś debili, którzy mają jakieś nietypowe zamówienie. Oczywiście powiedziałeś, żeby spierdalał, a menadżer drze mordę, że jesteś debilem i czemu mu tego kebaba nie dałeś. Jedziesz na policję w Hiszpanii, oni napierdalają po jakimś nieznanym języku, nie wiem, czy jestem naćpany.jpg dają ci jakiegoś kebaba, zjadasz go i budzisz się w jakimś pudełku, co tu się odpierdala. Nagle gdzieś spadasz, chuj wie gdzie spadasz do wody i jesteś na jakiejś jebanej wyspie. Przychodzi do ciebie jakiś typ i mówi, że jest chujem, mówisz mu, że nazywasz się Oliver, stajesz się jego najlepszym przyjacielem. 2015 stajesz się kurwa jakimś jebanym robotem z Transformers. Jednak postanawiasz znowu kogoś zabić w tej restauracji i płyniesz do nich, ale zauważasz pałowozy i wymyślasz plan, który pomoże ci przejść. Nagle wymyślasz zajebsity plan, ściągasz zbroję, wyciągasz kurwa pistolet i strzelasz w McDonald's, zabijając 20 dzieci i 30 dorosłych. Już jest ok, nerwy przeszły, szkoda tylko, że mnie wsadzili do więzienia na karę śmierci.
Yo, look who fell asleep first.
Prank him, John.
<laughs> You already know. Yo, yo!